Coś nowego? Piszcie w komentarzach. Czy widzicie coś nowego? Dobra, zaczynamy. Ale uciekały przede mną przed chwilą. No. Nic. Witajcie, no szukajcie, a znajdziecie. Wreszcie. Wreszcie są. I oto one. Pola. Wreszcie gospodarz pokosił. Widzę, że nie wszystko tam jeszcze. Tam jeszcze ma. Ale to nic. Boratynkowe pole. Nie mogłem się już doczekać. Znudziły mi się już trochę kąpieliska. Więc teraz czas na pola. Mamy okienko. Korzystamy. No nic. Zaczynamy. Pierwszy sygnał, tyle odeszłem od autka. I mamy jakiś ołów. Ołowiks. No dobra. Długo, długo nic. Teraz takie coś. Nie mam pojęcia, co to. No, ale sobie chodzimy. Relaksik. Wyciszenie. Szukamy dalej. I co my tu mamy? Walniętą boratinię. <laughs> Jest. Czyli 11 cali. Dobrze o ziemię wali. <laughs> I to się jej chwali. Dobra. Rozwiązanie konkursu z początku filmu. Tak, cewka 11. Deus 1. Light. Nic, szukamy dalej.
O dziwo nie zbita. Coś tu jeszcze widać na niej. Widać czy nie widać? No wyostrz. 9, 2, 3 M 1, 9, 23. No i brawo. Tam była tamta, a tu jest druga. Mniej wyraźna. Ostrzyż. Ale jest. Coś tu się działo. Tutaj 25. Tam było 23, nie? No nic. Szukamy dalej. <laughs> Jest! Uff, wychodzone. Wychodzone, ale jest. Może się uda przełożyć. Mi ta kamerka świruje. Patrzcie. Już go wyciągłem. Wyczyściłem. Jest. Piękny. Jaki stan. Zobaczcie. Oj, ładny. Ładny guziczek. Prusaczek i to jeszcze z uszkiem. Kompletny. <laughs> Japa się cieszy. No nic. Szukamy dalej. <clears throat> Oj. Łeb chciało urwać. <laughs> Fajnie. Szukamy dalej. Coś mamy. 10. 10, ale czego? Mocno wytarta już. Nie, tu chyba pisze Rzeczpospolita. Współczesne 10 groszy. Znaczy współczesne. No ładne. <laughs> Dobra, szukamy dalej. Oczywiście Wojtek nie byłby sobą.
Moje ceweczki muszą się wyróżniać. Kupujemy na znanym portalu akcyjnym naklejki do felg. Ja wziąłem chyba, bo tam się calami też wybiera, na ile cali ma felga. Ja wybrałem dziesiątkę, 10 cali i miałem uniwersalną, do dziewiątki pasowała i do jedenastki też pasuje. Tu tylko przecinam paseczek na pół, bo to się dostaje wycięte paski takie. Jeszcze zawsze oklejałem tutaj środek, ale nie wiem, czy mi się chce w to bawić dzisiaj. Ale jest landara. Kurczę, nie miałem nigdy jedenastki. Sam jestem ciekaw, jak to będzie w terenie. Kupiłem tą cewkę, bo głównie chodzi mi o pole przemiatania na plażach i na polu. Jak wspominałem, rolnik już kosi, mój gospodarz, więc myślę, że będzie lepiej to. Ale to się sprawdzi w terenie. A dzisiaj co na obiad? Kurczaczek w sosie słodko-kwaśnym z ryżem. Tutaj się woda będzie gotować na ryż. Tu kurczaczek. A tu jeżynki zaprawione. No i już prawie gotowe. Papryczka zielona, papryczka czerwona, marcheweczka, przecier pomidorowy, trochę cukru, trochę octu. Żebyście czuli ten zapach. Dobra, teraz podusimy parę minut na małym ogniu. Jak to pachnie. I będzie szamanko. No a teraz łyk yerby. 20 minut i będziemy na miejscu. Więc teleportacja. Kurna, śmieci nie wywaliłem z pola. Na szczęście tu jest śmietnik.
No. I po kłopocie. No i co? Teleport wykonany. Dzisiaj dalsze testy cewki 11 cali. Tylko że tym razem w wodzie. Oj, pogoda nas nie rozpieszcza ostatnimi czasy, więc ludzi też nie ma pewnie za dużo. Ale może akurat coś się uda. No nic. Do pierwszego sygnału. No i mamy pierwszy sygnał. Zrywka. No nic, szukamy dalej. Na pewno ta cewka jest głęboka. Bardzo głęboka. Co tu mamy? 2 złote z PRL-u. No. Świeża zrywka, a dokładnie pół zrywki. Dobra, szukamy dalej. Sygnał 61 był. I mamy chyba... No chodź, nie wstydź się. Tak jest, 50 groszy. Ale tam coś jeszcze. Coś tu jeszcze siedzi. Dobra, mamy. No. I chyba drugie 50 groszy. Tak jest. No nic. Fajnie. Szukamy dalej. No i zaczynamy. Proszę bardzo. Mamy biżu.
A te biżu to zwykła chyba nierdzewka. No ale fajnie. Jednak gubią. Jednak nie wszystko przeszukane. Dobra, szukamy dalej. 61. I co my tu mamy? Na pewno mamy 50 groszy. Ale tu jest jeszcze coś. Tu jest jeszcze coś. Taki kolcycek. I ma jakieś punce, czy nie ma? Niestety nie widzę puncy. No ale kolejna biżu do fantów. I szukamy dalej. Tu będzie zawleczka. Zrywka. Inaczej. Trochę głębiej. <laughs> Dobra. Mamy ją. O nie, i teraz się zdziwiłem. 2 grosze. Tu se sito naciąłem. Do łańcuszków. Tylko coś nie mogę ich znaleźć. No nic, szukamy dalej. Przyszły zamienne części do sztycy Deusa. Ślizgi, tak zwane. Będą na zapas. Dobra. Chowamy je i lecimy w trasę. Rześki poranek. 12 stopni. Ale to znaczy, że woda będzie ciepła, nie? <laughs> Tak jest. Umówiony jestem z Łukaszem. Fortek z Bortek. Jezioro w Sierakowie.
Zobaczymy, czy w wodzie tam jeszcze cokolwiek jest. Dzisiaj cewka elipsa, więc nastawiam się na wszystko, co drobne. Czyli powyciągam każdą folię aluminiową. <laughs> Ale świeci. O, znikło za blokami. To nic. Do zobaczenia na miejscu. No, ja już dojechałem. No nic. Oglądajcie ze mną. Co dzisiaj znajdziemy? Do pierwszego. <clears throat> Oficjalnie pierwszy sygnał. I mamy 2 grosze. No proszę. Tutaj chyba nic innego jak folia aluminiowa. No jak? Folijka aluminiowa, ale dzisiaj dla takich sygnałów tu jestem. Dobra, szukamy. Już widziałem. O! 2 grosze. <laughs> Wykopane. Albo i nie. Gdzieś tutaj jest. O kuwa. <laughs> Chyba gold. Są punce. Kolczyk. Kolczyk. <laughs> Mówiłem, szukajcie, a znajdziecie.
50 groszy. Przecież ostatnio 50 groszówki lubią. Ale goldzik jest. Bił jak folia aluminiowa. Nazbierałem się ich trochę ostatnio. No i tutaj taki sam sygnał jak ten kolczyk. No, a to po prostu folia aluminiowa. <laughs> No nic, szukamy dalej. Ja tam już dzień mam zrobiony. 5 złotych! Ale jakie stare! Kurde, ale coś jeszcze tu jest. Chyba kopnięte. Ej, drugie 5! <laughs> Żeby się z piątki tak cieszyć. <laughs> Rarytas. Dobra, szukamy dalej. I też 9,4. Ktoś chyba powrzucał je. Szukamy dalej. Teraz 2 grosze. Fajnie dzisiaj. Szukamy dalej. Łukasz, jeśli to drugie, to wychodzę z wody. Ej, mam drugie złoto. Ja pierdolę. <laughs> Punce są. <laughs> O kurwa. Ja się cieszę, że nie wchodzisz w te baseniki. Jest, kurde, jest. <laughs> Drugi kolczyk, ale ten olbrzymi. Tam było 2 grosze, a tu kolczyk. Uff, muszę ochłonąć jeszcze trochę, ale szukam dalej. Dobra, tutaj mamy znowu 50 groszy. Ale tutaj jeszcze jest jeden. Chociaż.
Nie wiem, czy to nie będzie kapsel. Nie. 10 groszy jeszcze obok. Tak jest. <laughs> Ale dzisiaj się fajnie szuka. No nie wierzę, co dzisiaj jest? Jaki ładny szkaplerzyk. No ale to jest raczej nierdzewka. <laughs> Nieźle. Nieźle. Normalnie ego podbudowane. Łukasz! Wygoń mnie stąd! Znowu kolczyk. Niestety nie złoty. Normalnie dzisiaj jestem nie do zatrzymania. Są punce. Świeża zguba. Szukaj, panie, teraz łańcuszka. Ale ładny. Szukamy łańcuszka. Dobra, czas na podsumowanie ostatnich wypadów. Pole. Rewelacyjny guziczek, prusaczek. Tu jakiś płaski, boratynka oraz 10 groszy. Wypad na Lubikowo. Złoty 62 plus 2 złote PRL i taka biżu. No i dzisiejszy wypad. Jakieś 12 zł. No ale tutaj nam pozłociło. Zobaczcie. Punca. Tu jest też punca. I to się okazuje jednak srebrny krzyżyk. 925. No i tyle. Jeśli chodzi o znajdki. Zważmy jeszcze tylko 1,4 plus ten. Prawie 2 gramy złota.
Super. Sreberko. 1,5 grama. No i to tyle. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Zapraszam również na grupy na Facebooku. Wszystkie linki w opisie filmu. I pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie.